Co tobiś? Zaraz pójdziemy. Tak, zaraz pójdziemy. Jest godzina po 8. Ja dzisiaj też tak wcześnie rano wstałem, chyba 5:30 to była. Teraz aktualnie jestem w salonie, więc no, takie inne pomieszczenie. Jeszcze większość osób w domu śpi, ale to jest nieważne. I co, mamy 1 maja, więc pierwszy dzień maja. Majówka się rozpoczęła. I tutaj przychodzę, słuchajcie, z takim mini vlogiem. Myślę, że to będzie taki ciekawy film, a jeśli to nie będzie taki ciekawy film, no to po prostu za chwilę wam tutaj coś opowiem ciekawego i przychodzę też z pytaniem. Jeśli ktoś obejrzy ten film do końca, będzie super, jeśli nie, to trudno się mówi. To będzie taki vlog jeden z tych prostych i nie jest ciężko do zmontowania, ale do rzeczy, bo mnie tutaj już topi męczy, bo chcę wyjść na dwór. Co nie topisz? Męczysz mnie, nie? W poniedziałek, środę i piątek po wiosce jeździ piekarz i rozwozi różne jedzenie z piekarni. No, z piekarni, ze sklepu Kropek przywozi. No i co? Wczoraj w środę, bo dzisiaj mamy czwartek, wczoraj w środę tata kupił pączki i jednego zjadłem. Schodzę do kuchni na dół i patrzę, że na stole jeszcze jest folia od pączków. Patrzę i jeszcze jest jeden pączek. Jeżeli on długo tam będzie, tak nadjedzony, bo już go trochę zjadłem, pomyślałem, że jak długo on jeszcze będzie w tej folii, no to będzie twardy i nie będzie już do zjedzenia, więc am am. <laughs> Taka ciekawostka. Ty też, Doroniku, się przydasz dzisiaj. Oj tak. Oj, nie patrzcie na samochód. Tak jest usyfiony. Może go dzisiaj będę mył. Ogolę się trochę później, no ale na tych nagraniach trzeba jakoś wyglądać. Nagram ten film, bo zależy mi na tym, aby szybko go nagrać i opublikować na kanale, a potem już zabiorę prysznic. Bo ta moja fryzura to no... Wczoraj nie brałem prysznicu, więc no dzisiaj go zabiorę. No nie wiem, jak te włosy ułożyć, chyba ułożą się same, bo loki to same się układają. Kurczę, muszę kupić te specjalne Rzeczy do pielęgnacji włosów, bo się skończyły ostatnio, a nie kupiłem. Dobra, jakoś to wygląda, bo było gorzej. <laughs> Jestem ciekawy teraz, ile osób ze mnie się śmieje, nie? <laughs> Komu się śpieszy, to diabeł się cieszy. Takie jest przysłowie, nie wiem czy wiecie. To tak na spokojnie to nagram, bo nie wiem gdzie mi się śpieszy. No ale okej. Chciałem nagrać taki film, w którym zapytam się was, czyli zadam wam pytanie, co wy o tym myślicie i posłuchać waszych, przeczytać, zobaczyć wasze propozycje pod tym filmem w komentarzach. Ale jak widać, to z tego już pomału robi się vlog, krótki, taki spontaniczny, nieplanowany, bo coś robię. No ale ten vlog to też właśnie nie jest z samym zapytaniem, a też za chwilę zobaczycie fajne ujęcia z drona, więc no trochę roboty, pracy mnie ten vlog kosztuje, no ale jak widzicie, spoko, git, będzie ok, no to oczywiście ten vlog zostawię na kanale. Otwieram dronika i za chwilę lecimy w górę. Ciekawe, czy topi mi ta spokój, czy nie. No ale niech się bawi tą ręką. I tak, ten film był nagrywany tylko i wyłącznie po to, aby zrobić to pytanie. Zapytać się was, nagrać ten film. Ciekawe, czy topi mi ta spokój teraz i czy będę mógł spokojnie nagrać to ujęcie. Ogólnie to rzeczy. Ten film nagrywam tylko i wyłącznie po to, aby zadać to pytanie. Łuki, w końcu jakie to pytanie, bo kurczę, przedłużasz tylko. Nie przedłużam, tylko po prostu robię sobie tylko fajny film, aby pokazać, że lubię to robić po prostu. Okej, zamierzam zrobić serię z Minecrafta od 0 do 50 dni hardcore i to będzie taki epizod, czyli epizod pierwszy od 0 do 50 dni opowieść, co ciekawego się wydarzyło w ciągu tych 50 dni minecraftowych. I to będą tylko takie najciekawsze momenty, ale jak to przewiecie, to mam też kanał drugi, Lukasz Plus, i się zastanawiam, czy tam po prostu nie dodawać filmów szczegółowo, odcinek po odcinku, więc na tamtym kanale byłoby 90% więcej szczegółów, więc jestem ciekawy, co wy na to powiecie. Z jednej strony mógłbym zrobić tak, że po swojemu i nie pytałbym was o nic, ale z drugiej strony, z pierwszej też z drugiej strony, inaczej mówiąc, Plan A, nie pytałbym was o nic po prostu i sam bym podjął decyzję. Plan B to, że nagrywałem wcześniej dla siebie, a teraz ktoś już ogląda te filmy i widzę to po wynikach, po statystykach na kanale, oto pomyślałem, że też wam dam tutaj kwestię do wypowiedzenia się. Dlatego możecie napisać w komentarzu, co o tym myślicie i pewnie na karcie społeczność może pojawiła się ankieta, nie wiem. I to tylko i wyłącznie po to był nagrywany ten cały film. Kamera GoPro prawie mi jest rozładowana, bo nie podłączyłem jej wcześniej. I też coś udało mi się nagrać z drona, tak chwilowo tylko. Bezpiecznie było, więc no tutaj bezpieczeństwo BHP było zachowane. Okej, to będzie tyle na tym vlogu i widzimy się na kolejnym już za niedługo. Tobi, a co powiesz na trochę biegania sprintu? Poćwiczyć jeszcze pójdziemy, pompeczki robić i trochę pobiegamy jeszcze dzisiaj. To jest fajna pogoda. Okej, no co, trochę sprintu jeszcze w tym vlogu. Tobiś, chodź! Nie obkręcił mnie znowu. Dawaj, let's go, lecisz! Lecisz, dawaj, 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 dawaj! Lecisz! Tak jest, lecisz, lecisz. Przynajmniej widzowie mogą zobaczyć, jak kamera GoPro radzi sobie w takich sytuacjach. Nie będę tego ukrywać, ale też miałem taki moment, no, przy podłączeniu drona, tak? To była kamera GoPro i ten nieszczęsny wiatr, który będzie mnie teraz tutaj zagłuszał. Bo mikrofon będzie to wszystko łapał. To co chciałem powiedzieć, no to kamerka GoPro była owinięta o smycz i tego nie zauważyłem. Tobi pociągnął i kamerka się przewróciła. Ale chyba kamerka jest dostosowana do takiej sytuacji. To jak na przykład mnie teraz, o. Tobi mamy zaplątane. Dobra. To tyle na dzisiaj. W sumie chyba nie na dzisiaj, bo jeszcze coś będę nagrywał, ale w tym filmie to jest na tyle. Do usłyszenia. Tak, jeszcze się odzywam, bo muszę się pochwalić. Jestem prawie godzinę bez telefonów. Jeden telefon rozładowany, a drugi telefon 70% miał, więc nie opłacało mi się tego nowego telefonu, co wcześniej nim nagrywałem vlogi, nie opłacało mi się go brać, bo byłem bez internetu.
A za internet odpowiada mój prywatny telefon, więc no był rozładowany do 20%. Jak wychodziłem teraz z Tobią na spacerek i żeby nagrać tego vloga, no to po prostu <laughs> było to tak zrobione, że go podłączyłem, a tamten telefon, którym nagrywałem wcześniej vlogi, zanim nie miałem GoPro, no to leży sobie na stoliku. Nie wiem, czy to kogoś interesuje, ale po prostu tak się podzieliłem. Teraz już naprawdę uciekam.